Ej, no co ty robisz?
To nie może tu zostać.
Dlaczego?
No jak to dlaczego, misiu? Przecież tu się teraz nic nie zmieści.
Ale to się właśnie nigdzie indziej nie mieści w tym domu.
To wyrzuć, po co ci to?
Przyda się.
Do czego?
No, na przykład jak będzie powódź, to w sam raz się nada. Albo możemy to brać na wakacje zamiast namiotu. No będzie więcej miejsca, jest bardziej szczelne i jak będzie powódź, to się w sam raz nada.
I co? No dobra, może zostać.
No. Co ty robisz znowu?
Jak ma zostać, to niech chociaż będzie śliczne.
Net się muli, co ty robisz?
No ściągam sobie tylko z torrenta.
Co ty ściągasz? Co? Całą dyskografię Boba Dylana od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku? Ponad pięćdziesiąt płyt? Kobieto, co ty robisz? Facet pracował pół wieku. To, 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 jest, to jest dorobek jego życia. Ludzie latami kolekcjonują te nagrania, a ty sobie od tak w dwa dni wszystko ściągniesz z internetu, no wstydziłabyś się.
Ale...
Ja rozumiem, ściągać sobie jakąś jedną płytę raz na jakiś czas, jak się nie zna zespołu, zobaczyć co to jest, no ale nawet wtedy jak się spodoba, no to idziesz do sklepu i kupujesz.
Ale...
Płyty nie są wcale takie drogie, a każdy kupiony egzemplarz to hołd dla artysty. Można sobie powoli zbierać płytotekę z ulubioną muzyką, ile satysfakcji wtedy jest jednocześnie.
Ale...
Nie będę tolerować takiego barbarzyństwa. Nie będziesz zamulać nam neta złodziejskimi praktykami.
Ale...
Nie chcę teraz rozmawiać, rozsierdziłem się.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Co to ma być? Skąd ty to masz?
Dyskografia Dylana kupiłam, żeby nie kraść, tak jak kazałeś.
Dobrze, w porządku. No to, no to nic nie jemy i nie pijemy przez miesiąc.
Ale...
Przecież ty nawet nie słuchasz Dylana! Po co ci to? Czy ty w ogóle chociaż sięgniesz do tych płyt?
Ale...
Przecież to już porozfoliowywane jest, no nawet oddać nie będzie można tego, ani sprzedać w cenie zakupu.
Ale...
No ale co?
Ale ja sobie tylko ściągałam, żeby znaleźć taką jedną piosenkę, co mi się podobała i co się zaczyna tak, że ja... No, że poznam, która to. I chciałam skasować wszystko, jak znajdę, a łatwiej ściągnąć całą dyskografię, niż szukać każdej płyty po kolei. Nawet Empire Burlesque kupiłam, chociaż to największy gniot, ale nie ukradłam.
A to?
A to to samo drugi raz, żeby był większy hołd dla artysty.